Wjeżdżamy na jakiś eksplorować inny parking. Włączyłem nagrywanie, żeby było widać, jaki jest dojazd.
Tu była dyskoteka kiedyś.
Skąd wiesz?
Luka A K.
Tak?
Luka A K. No, słyszałem o niej.
Co ty?
Tu byli jakoś tak.
E, czy tu w lewo, czy w prawo?
Tu w lewo, w lewo, w lewo.
A, tu, czyli w dół tu, czy tam w lewo?
Tu, tu. Nie, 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 w lewo, w lewo. Tam jest na banku.
Na bank tu.
Luka A K.
O kurwa, szorujemy podwoziem i, i klockami.
Dyskoteka. Ale to on taki niski jest, czy coś tam jest?
Nie no, wysoka jest ta mierzeja środkowa.
Ej, czekaj, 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 zawrot.
No właśnie, tak mi się wydaje, że to jednak nie tu, kurwa.
Tak. Tak, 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 to jednak obok Luka A K będziemy przejeżdżali, ale zobacz, tu jakieś siedlisko.
Eee, eee, niezła, kurde, miejscowa.
To? Jakiś pasterz, który swoje owce bardzo kocha.
Myślisz, że akurat owce?
No.
Może kozy?
Może kozy, no. Jakieś czworonogi.
Ale zobacz, jakie tam wysokie te bambusy.
To bambusy mówią.
Bambusy, tak, to są bambusy.
A może weźmiemy sobie trochę.
No możemy sobie ze dwa kije wziąć.
I tak wiesz, pod tym, patrz jak YouTube będzie.
Dobra.